Jest lepiej, tylko po prostu o tym nie słyszą z telewizji, w związku z tym tego nie wiedzą.
Tylko o tym nie wiedzą.
Inflacja spadła z osiemnastu do czterech. Przepraszam, że się wtrąciłem, ale to jeszcze jest naprawdę istotne.
No na półkach tego nie widać. To jest taka inflacja gusowska, natomiast na półkach nie wzrosło w ogóle, spada cały czas.
A ile pana piwo wzrosło? No właśnie.
Dlatego, że leży ustawa od pięciuset dni w, minister, w tym w, w Komisji Ochrony Środowiska Kukiz piętnaście, która hipermarketom nakazuje sprzedaż, sprzedaż połowy swoich produktów Made in Poland. I to nie może wejść. To jest zablokowane, zamrożone i do widzenia. No więc moje produkty w hipermarketach w ogóle się nie sprzedają, bo tu się nie dość, że polityka pojawia w między tak zwanym czasie, to, to czym więcej niemieckich i innych zachodnich produktów jest w hipermarketach, tym dla nas podobno lepiej. Tak więc reasumując, ja bym chciał pomóc koledze tutaj, że na przykład podpowiedziałbym, że dobrym chwytem marketingowym byłoby powiedzieć, że ustaw mamy tyle, żeśmy wprowadzili, co ministrów mamy. Albo na przykład, że mamy więcej samochodów służbowych niż karetek w Polsce. I, i tak naprawdę zabawa w, w rządzenie nie polega na tym, że my bawimy się w wydawanie pieniędzy, tylko my się musimy zająć zarabianiem pieniędzy. A zarabiamy, a czyli przychody państwa spadają, a wydatki rosną, czego efektem jest kolosalny dług, który ten rząd generuje. I mi szkoda Polski dla tego rządu, naprawdę. Mimo że są sympatyczni tam ludzie, akurat kolega w rządzie nie jest, natomiast a szkoda, bo być może coś dobrego by zrobił. Natomiast jak ja patrzę na ochronę środowiską zarządzaną przez Hennig-Kloskę, no to proszę państwa, ręce opadają po prostu. Ręce aktywistów się nie bierze po pierwsze do zarządzania lasami, bo potem cyrk na kółkach wychodzi. Tak jak te memoranda, przecież kładziecie cały przemysł drzewny w Polsce.
No to nieprawda.
Stabilny, jak nieprawda. Ja właśnie wróciłem od nich, z nimi rozmawiałem ludźmi, zamykają przedsiębiorstwa jedno po drugim.
To nie jest prawda.
Niestety, ale upadłości w Polsce jest więcej niż było i to idą w tysiącach. Nie ma co się pocieszać. Trzeba naprawiać państwo, ale od strony sprawności państwa, a nie wydawania. Bo przepraszam za kolokwializm, ale każdy głupi potrafi dawać pożyczone. A my pożyczamy, zapożyczamy się i w Unii Europejskiej, bo K P O, K P O, proszę państwa, umówmy się, wielki sukces. Donald Tusk powiedział, że jak przyjdę do władzy następnego dnia, całe K P O, czyli stadion pieniędzy, przypominam ten mem, bo zrobił na mnie kolosalne wrażenie, tych palet z pieniędzmi trafi do Polski. Trafił? dwadzieścia procent tylko z tego. Przez pięćset dni. Więc myślę sobie, proszę państwa, że mamy do czynienia z pewnego rodzaju takim blamażem tego rządu i tak naprawdę to, co pan powiedział, to ja się bardzo cieszę, że ludzie więcej zarabiają i tak dalej, ale nas nie stać na takie państwo, bo generujemy dług.
I to tylko potwierdza, że potrzebna jest lepsza polityka komunikacyjna rządu, żeby pan poseł Jakubiak w ten sposób nie wprowadzał państwa w błąd.
Panie pośle.
<laughs> Dlatego, że jeśli chodzi o K P O, tam są dwie części. Jest część grantowa, część pożyczkowa. Część grantowa została już wykorzystana w znacznie większym stopniu, aniżeli pan mówi, te dwadzieścia miliardów. To jest już dużo więcej pieniędzy albo już wydanych, albo, za, albo zakontraktowanych.
Nie, dwadzieścia procent. dwadzieścia procent.
To jest więcej niż dwadzieścia procent.
Na, na dwudziesty piąty rok.
Kolejna kwestia, jeśli chodzi o wskaźniki ekonomiczne. dwudziesty trzeci rok, a więc ostatni rok rządów Prawa i Sprawiedliwości, wzrost gospodarczy jedna dziesiąta procent, dwudziesty czwarty ponad trzy procent. Luka VAT-owska w dwudziestym trzecim roku ponad trzynaście procent, w czternastym zmniejszona do sześć przecinek dziewięć procent. I to są liczby. One pokazują faktycznie wzrost gospodarczy i większe wpływy do budżetu z tego tytułu. Oczywiście one są mniejsze o ten V A T wynikający ze wzrostu inflacji, bo im wyższa inflacja, tym większe wpływy były z V A T-u, ale ten podatek inflacyjny płaciło całe społeczeństwo, każdy z nas. I inflacja to jest najgorszy podatek dla społeczeństwa, który pozbawia oszczędności i pozbawia pewnej stabilności ludzi.
Dobrze, panie pośle, pytanie jest takie, bo, bo oczywiście ja z, przyjmuję te argumenty, ja przyjmuję, no to krótko.
Jeśli chodzi o lasy tylko, bo to, bo to muszę, bo to też jest właśnie zakłamywane. Memorandum na ochronę najbardziej wartościowych zasobów leśnych to było obiecane ludziom, dlatego że wszyscy widzieliśmy, że najbardziej wartościowe lasy są cięte. Półtora miliona metrów sześciennych drewna pełnowartościowego było rocznie spalanych w polskich elektrociepłowniach i elektrowniach. Dalej to jest robione, to właśnie zatrzymujemy. Cena drewna dla polskich przedsiębiorców spadła. Poza tym przygotowujemy powrót do certyfikatów F S C, które są bardzo istotne dla przemysłu drzewnego, a to zostało wcześniej przez lasy państwowe zaniedbane. Tutaj bardzo dużo dzieje się pozytywnego, sto rezerwatów i pierwszy park narodowy od dwudziestu czterech lat. Jeżeli ktoś mówi, że nie warto jest chronić naszej przyrody dla potomnych, tych najbardziej...
Mówi pan o, o Odrze.
Tak, mówię o Dolinie Dolnej Odry, to są mokradła, torfowiska, gdzie...
No i to jest kontrowersyjne bardzo.
Ale dla kogo? Dla myśliwych, którzy chcieli sobie strzelać do ptaków? Czy dla kogo?
Nie, dla tych, którzy chcieli uczynić Odrę spławną, <laughs> to dla tych.
Co to? O, chcieli Czechy połączyć z Bałtykiem. Za pomocą pośrednictwa finansowego.
Ale w oparciu o co, proszę?
Byśmy biznes na tym zrobili jak cholera. Odra była zawsze spławna.
To są mrzonki.
Odra była zawsze spławna.
To są mrzonki.
Ona powstała po to, żeby właśnie była spławna. Tam są porobione hydro urządzenia przez Niemców jeszcze w dwudziestym wieku. I to, co wy robicie, robicie na wyraźne zlecenie niemieckie, bo to chodzi o to, że...
Panie pośle, my stepowiejemy, brakuje nam op- normalnie opadów. Jak my chcemy robić spławne autostrady, kiedy nie mamy wody? My musimy przede wszystkim postawić na małą retencję i zatrzymywać tą wodę wszędzie, gdzie to jest możliwe, a nie nastawiać się na autostrady wodne, bo do tego wykorzystamy drogi kolejowe i e, autostrady.
No, w tym rzecz. Ależ absolutnie tak, no. Ależ absolutnie tak, ale po... Panie, panie pośle, wszystko płynie do Bałtyku.
No dobrze, panie pośle.
Nie zatrzymujemy tego, to jest prawda. To jest jeszcze Gomułki problem, bo to była, jak pamiętamy, chodziło o to, żeby odzyskiwać ziemię właśnie z bagien i tak dalej, osuszania Polski całej. To były te błędy. Teraz wody nie mamy. Jesteśmy jednym z niewielu państw w Europie, które ma najmniejszy uzysk wody. Natomiast akurat Odra ma tą wodę i to może być spławne płaskodennymi barkami. I Czesi się cieszyli. Biznes mogliśmy na tym zrobić, a wy nie.
Ekolodzy niemieccy zadziałali i tak dalej.
Ale ja wolę, żeby to Polacy się cieszyli, a nie Czesi.
No więc to nie róbcie tam parku po prostu.
Ale proszę zwrócić uwagę, że lokalne społeczności chcą ten park też.
Zróbcie biznes na tym dla Polski.
To nie to, że my chcemy.
Tak, nie, najczęściej niemieckie, ale ja chcę panu zacytować.
Jakie niemieckie? Ale dlaczego pan obraża Polaków mieszkających w powiatach wokół Szczecina?
Ale to nie, ale to niemieckie to nie znaczy pejoratywne, absolutnie. Niemcy mają własne interesy i oni je realizują własnymi rękami. To nie jest nic złego. Tak się powinno ze słabszymi robić.
To są gminy, to są gminy leżące nad Odrą. Pan ich nazywa, że to są niemieckie
Panie pośle, do końca
Jest cytat.
interesy.
dwudziestego czwartego roku Polska zrealizowała na poziomie siedemnastu procent środki krajowe planu odbudowy K P O.
Mhm.
I tyle.
Aha, czyli to jeszcze temat K P O.
Przez rok.
No dobrze.
Nie, do dwudziestego czwartego roku.
Przez rok, widzi pan? Ale wcześniej nie zrealizowaliśmy nic.
No przecież żeście blokowali to.
Zero.
W, w...
My? Przecież premier Morawiecki wniosku o płatność nie złożył.
A kto?
Jak?
Nie było po co, bo przecież Unia Europejska wprowadziła zakaz wypłaty, no.
No jak nie było po co? Pierwsza transza, pierwsza transza
Taka prawda, no.
Panowie, doskonale wiemy,
zaliczkowa była wypłacana przez Unię bez żadnych warunków.
jak było z K P O.
I tego wniosku Morawiecki nie złożył.
No nie tu.
Być może to też jest jeden z, jedna, jedna z rzeczy, które ludzie wzięli pod uwagę, że nic się nie zmieniło w polskim sądownictwie, a pieniądze nagle przyszły.
No nam akurat nie.
Ale zostawmy to, bo jest pytanie o, o, o premiera.
Tak jest. Nie, nie, nie pieniądze.
Jeszcze...
Pa, nie, panie redaktorze, nie. Praworządność wróciła. Bez żadnej zmiany prawa.
No dobrze, chcę wrócić do tego pytania, które zadałem na samym początku, bo panie pośle, pan mówi, że są sukcesy i pan przedstawia takie punkty zrealizowane, to i to, i to, i to.
Oczywiście, że tak.
I nawet nie jest ich mało, jest ich sporo, ale z drugiej strony no widzimy, słyszymy tak naprawdę Michała Kamińskiego, wicemarszałka Senatu, który, który z takim atakiem na premiera wystąpił, że ja, ja, ja patrzyłem jak zaczarowany w ten telewizor, nie wierzyłem własnym oczom, co tu się wydarzyło.
Największego harcownika polskiej polityki. Mnie Michał Kamiński zaskakuje od trzydziestu czy trzydziestu pięciu lat właściwie. W związku z tym zawsze myślę, że też bardzo chce zaistnieć w mediach i czasami stąd te jego harce polityczne z tego wynikają.
No dobrze, ale to... A Marek Sawicki, marszałek, marszałek senior, który jest również w Polskim Stronnictwie Ludowym, no on, on, on mówi, nie wymienia się, jak koń jest słaby, to nie daje się słabszego wozu, tylko konia się wymienia.
To już ciężka jazda.
No jeszcze porównał premiera do konia, <laughs> mówiąc krótko. Więc jest pytanie,
No myślę, że raczej w pozytywnym znaczeniu, bo jako symbol ciężkiej pracy.
więc jest pytanie, panie pośle, więc jest pytanie, czy temat, czy temat, czy, czy to było osłabienie, czy te ataki na premiera Donalda Tuska <clears throat> osłabiły go w waszych oczach? Bo też no, widzimy um, podsumowanie całej kampanii przez panią poseł Joannę Muchę, gdzie ona, panią minister, gdzie ona, gdzie ona również bardzo mocno, w mocnych słowach skwitowała to, co się wydarzyło.
I uważam, że wszyscy powinni ten wpis z uwagą przeczytać i go przeanalizować, bo tam są bardzo mądre stwierdzenia.
Tak jest.
Natomiast co do kwestii braku zgody, jakby wyrażenia innego stanowiska przez posła marszałka seniora Marka Sawickiego, to myślę, że też i premier Tusk powinien uważnie ten wpis przeczytać. Może umówić się na kawę czy herbatę z posłem Sawickim i przedyskutować, bo myślę, że to jest także głos bardzo dużego doświadczenia w pracy parlamentarnej i warto może się nad nim pochylić. Na pewno błędem jest, kiedy polityk dochodzi do wniosku, że wszystko wie najlepiej, że jest omnipotentny i że nikt nie może być czasami nawet bardziej trafny w swoich diagnozach niż on sam, bo to już jest oznaka pychy.
Czy takie głosy,
Warto czasami pochylić się nad tym, co mówią też inni.
czy takie głosy płynące od koalicjantów osłabiają szefa rządu?
Proszę Państwa, po pierwsze muszę powiedzieć, że ja się z panem posłem tutaj zgadzam. Należy nad takimi wypowiedziami je analizować, a nie gniewać się na nie. I to jest tak, że ma, akurat jeżeli o pana Kamińskiego senatora chodzi, pana se,
Marszałka.
marszałka, to chcę powiedzieć, że on wcześniej już takie rzeczy mówił. On sygnalizował swoje podejście do tego i na pytanie na przykład, kto najbardziej szkodzi koalicji rządowej, to powiedział Donald Tusk. I on absolutnie ma rację. To, że rząd nie ma komunikacji w postaci y, rzecznika prasowego choćby, czy biura prasowego, to oznacza ni mniej, ni więcej, tylko tyle, że Donald Tusk to tymczasowo traktuje. Że on jest tymczasowo. Bo ja sobie nie wyobrażam takiej sytuacji, żebyśmy budowali coś razem i żebyśmy nie komunikowali tego z ludźmi, tak? Natomiast on sobie postawił tutaj widocznie inne cele zupełnie i na tej parkowej sobie siedzi. Jak widać, to zebranie dzisiaj też na tej parkowej było, a nie w Sejmie. No, taki człowiek, powiedziałbym, zamknięty. Jarosław Sachajko to bardzo ładnie pokazuje na każdym posiedzeniu. Nieobecny, panie premierze. Pan premier jest nieobecny. On wkracza w sytuacjach, kiedy uważa, że z majestatem swoim zmieni czy, czy odczaruje rzeczywistość. No nie.
Ale co to znaczy tymczasowo? Pan użył takiego słowa, że premier tu uważa, że jest tutaj tymczasowo.
No tak. Nie znajduję innego tłumaczenia.
Ale co to znaczy?
Każdy jest tymczasowo.
No, no, wszyscy kiedyś odejdziemy, ale no dobrze, ale to
Że on to bardzo, bardzo wprost,
A
rozumiem,
że on to...
szczególnie premierzy.
że to nie o takie odejście chodzi.
Tak, to prawda, że wszyscy przychodzimy i odchodzimy. Natomiast no, prawda jest taka, że on wyjątkowo musi traktować to tymczasowo. No, jak ja mam to wytłumaczyć? On jest chwilowo premierem, no. Tak siebie traktuje, no bo gdyby on traktował siebie na przykład na dwie kadencje, na trzy kadencje, to by miał właśnie, mówimy tutaj departament prasy, on by komunikował to wszystko z ludźmi, a on ma tylko jedną asystentkę od, od komunikacji od samego początku i on nie potrzebuje nikogo innego, dla niego tylko Twitter istnieje i nic więcej. Ja powiem szczerze, że rozmawiałem z urzędnikami różnych ministerstw, mówię na poziomie de- dyrektorów departamentu i oni mówią, że tam się nic nie dzieje w ministerstwach, wszyscy się boją cokolwiek robić.
Panie pośle, czy pan również to tak widzi, że to jest tymczas, że pan premier jest tutaj tymczasowo, w związku z tym...
Znaczy rozumiem, że, bo, że boją się robić na tej zasadzie, że nie robią kampanii informacyjnych.
Nie.
W tym sensie, ale to myślę, że to faktycznie jest takie odreagowanie tego, gdzie za czasów premiera Morawieckiego było tego aż za dużo i tutaj być może premier Tusk chciał się to odciąć. Natomiast ja mówię od dosyć dawna tą frazę, że rzecznik prasowy musi być. Nawet jeżeli przyjęliśmy, że są też inne formy komunikowania się ze społeczeństwem, ale musi być rzecznik prasowy. Ja nawet powiem inaczej. Ja bym zrobił trzech przynajmniej tych rzeczników. Dlatego, że zrobiłbym jednego dla tej młodszej grupy wyborców w średnim wieku i dla seniorów. Dlatego, że każda z tych grup dzisiaj wymaga innego sposobu komunikacji. I z tymi osobami mogłyby się na przykład komunikować osoby w ich wieku, po to, żeby być bardziej też wiarygodnymi i komunikować się językiem, który te osoby dzisiaj stosują, żeby to było bardziej zrozumiałe komunikaty rządowe. Tak samo trzeba też personalizować te komunikaty w zależności od medium, w którym one się pojawiają.
Panie pośle, ale jeszcze przypominam.
To naprawdę, tak jak w każdej firmie, komunikacja z klientem jest najważniejsza.
Panie pośle, tylko ja przypominam, no więc właśnie, tylko ja przypominam, że każde ministerstwo ma swój dział prasowy, ma swoich rzeczników i co oni robią w takim razie?
Ja na przykład dopytywałem pani Pauliny Hennig-Kloski, skoro na przykład były robione duże projekty, dajmy na to zamrożenie cen energii, które były przez nią procedowane. Dlaczego my nie robiliśmy czegoś takiego, co robiło Prawo i Sprawiedliwość i tak dalej.
Ale ona to zwolniła rzecznika przecież, to, to, to ona, bo, bo wpisał na Twittera to, co ona powiedziała.
I tutaj sytuacja była taka, no powiedziała, generalnie był, było zalecenie pana premiera, aby takich akcji unikać. I niestety
No,
No tak, no
yy,
no i on dzwoni,
bo tam była...
społeczeństwo nie.
dzwoni, mówi, nie życzę sobie i oni po prostu nie mają własnego zdania wtedy.
Ale bo to przecież była ta sytuacja, gdzie, gdzie na Twitterze Ministerstwa Środowiska spisano cytat pani minister Hennig-Kloski, po czym ona się tego wyparła i zwolniła rzecznika.
Tak, tak.
No więc nie.
Tak, na samym początku to było.
Akurat oni nie mają rzecznika. Znaczy nie wiem, może mają.
No to mogła się uczyć wtedy, mogła się uczyć wtedy, natomiast teraz już nie możemy mówić o tym, że, że się uczymy czegokolwiek. Natomiast są takie wpadki, bo to są wpadki, które mnie osobiście denerwują. Ministerstwo Ochrony Klimatu, czy klimatu w ogóle, znajduje się w budynku, kiedy podczas Powstania Warszawskiego to było miejsce nieprawdopodobnej tragedii warszawiaków. Nieprawdopodobnej tragedii. To był szpital polowy wymordowany co do sztuki przez Niemców. Wszyscy byli wymordowani, z lekarzami włącznie. I, I prosiłem ich, nie zrywajcie tego Polski walczącej ze ściany, bo to będzie taki niepotrzebny akt agresji wobec Warszawy. Nie, zerwali, do piwnicy to rzucili. Z interwencją poselską poszedłem, sam to w piwnicy widziałem, mogę pokazać zdjęcia, bo zrobiłem zdjęcia w piwnicy tego.
Nie do piwnicy.
I mówię, to ma wrócić, bo ja wam tego nie daruję. To wiecie, co z tym zrobili? Wywieźli to do Radomia. No przecież to jest nienormalne.
Ale jest w godnych warunkach, panie pośle.
Zamiast... Ale co to znaczy?
A gdzie?
Jest...
W lepszej piwnicy?
Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie. Tam jest muzeum, tam jest... To jest, to jest Lasy Państwowe.
Tak, a co ma to wspólnego ze szpitalem polowym y, Powstania Warszawskiego?
Ja jestem z Radomia, więc ja powiem. Lasy Państwowe to jest ten budynek komitetu, który został spalony w siedemdziesiątym szóstym roku. Tam jest pięknie to wyeksponowane wszystko.
Ale co to ma do rzeczy?
No, no nic, tylko
Panie
No co to,
chcę
pośle,
ale co to ma do, co
powiedzieć, że nie
ale
to ma do rzeczy?
trafiło do piwnicy.
a gdzie wcześniej znajdował się ten znak Polski
Na
To tylko chcę powiedzieć,
Walczącej?
korytarzu.
że nie trafiło do piwnicy.
A on był ogólnie dostępny, czy to była strefa
Też to był błąd. Też to był
Dobrze,
ministra?
błąd.
Właśnie.
zostawmy.
Też to był błąd.
Nikt nie mógł tego znaku tam zobaczyć nawet, bo to była strefa zamknięta, dostępna tylko dla ministra.
Dlatego ja prosiłem, żeby to na... A Bąkiewicz na ścianie Polskę Walczącą i ma prokuratorskie zarzuty.
A dzisiaj, a dzisiaj jest, a dzisiaj jest dostępne dla wszystkich, którzy odwiedzają Regionalną Dyrekcję Lasów Państwowych w
No. A
No ale też z drugiej
Radomiu.
nie, a nie Warszawy?
strony,
Izbę Pamięci.
A nie Warszawy?
ale też z drugiej strony, ale też z drugiej strony, no to jednak był symbol tutaj powstańczy, tak, tak, też, też powstańczej, nie?
Polski Walczący, no, powstańczej, no.
Oczywiście ten symbol nie znajdował się tam od czasu wojny, tylko został umieszczony przez ministra Szyszko, zdaje się.
No.
I nie brnijmy też w absurdy, że jak jeden minister coś gdzieś powiesił, to żaden inny nie może tego przewiesić i nie może być gdzie indziej.
Ale dlaczego tego nie wygrać? Ja mówiłem Klosce wprost, dlaczego nie chcesz tego wygrać?
Natomiast
Na elewacji tego budynku zrób porządną tablicę, opisz co tu było, powieś znak Polski Walczącej, wyjdź na bohatera.
i tutaj jak, naj, jak najbardziej zgadzam się, że coś takiego można zrobić i niewykluczone, że pani minister to zrobi.
Nie. No, nie.
Natomiast przecież znajduje się tablica inna w budynku.
Ale zupełnie czego innego dotycząca Piłsudskiego i y, żołnierzy wyklętych, którzy nie mają w ogóle nic wspólnego z tym budynkiem.
No dobrze, dużo wątków.
Nie?
Dużo wątków poruszyliśmy, ale to dobrze.
<laughs> Ja, by, ja
<laughs> Zobaczymy,
I znowu
bym...
jeszcze będzie dużo się działo, ale musimy się kończyć.
wyszło, że Powstanie Warszawskie dzieli Polaków.
Ja bym chciał powiedzieć, nie, nie, no łączy.
Musimy kończyć. Króciutko.
Natomiast ja, ja tylko chciałem powiedzieć, że ja rozumiem to tak, że Donald Tusk nie rozumie, co się dzieje naokoło niego.
Krótko, panie pośle.
Że on w zasadzie nie pojmuje, dlatego że Giertycha wsadzenie zamiast Bodnara teraz na ministra, to jest potwierdzenie tego właśnie, co mówię, że nie pojmuje w ogóle tego, o co Polakom chodzi.
Ale to jeszcze nic nie wiemy o tym.
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.